Natrafiliśmy na Ashe. Ashe, przedstaw się ładnie.
Cześć, jestem Jarpenna, dzisiaj jako Ashe.
Okej, dobra. Dlaczego Ashe?
To jakoś spodobało mi się i pomyślałam, że jest całkiem łatwa jak na początek. I jakoś zawsze ją lubiłam, jej splash arta i tak wyszło.
Okej, dosyć wyzywający jakby cosplay. Dlaczego?
Są gorsze, ten to taki spokojny.
Mówisz, że są gorsze. Okej, dobra. Jakby ile przygotowywałaś swój strój?
Szykuję go od grudnia, ale tylko tak czasami w weekendy, jak miałam czas i chęć.
Okej, dobra. Z czym były największe problemy?
Z złotymi elementami do stroju. Nie wiedziałam za bardzo, jak je przyczepić i w końcu zdecydowałam się na klej do tkanin.
No okej, dobra. Mówisz o tych złotych elementach, rozumiem. Tak, okej, dobra, bo my wcześniej już również robiliśmy wywiad. Przeprowadzam go jakby drugi raz. Łuk jest zrobiony z...
Pianki montażowej i masy papierowej.
Okej, dobra. Coś dodatkowo o tym stroju?
Myślę, że to wszystko.
To tyle, dobra. Włosy są oczywiście sztuczne, rozumiem?
Tak.
Okej, dobra. Skąd w ogóle przyjechałaś tutaj?
Ze Zgorzelca.
Gdzie to jest?
Na granicy z Niemcami.
Czyli na zachód Polski.
Tak.
Ile kilometrów?
140.
No to tak w sumie daleko nie miałaś jakoś.
No, bliziutko.
No okej, dobra. Masę zdjęć rozumiem.
Tak, co chwila. Co
Okej. Rozumiem, że grasz w LoLa.
gram.
Dobra, dlaczego zdecydowałaś się na cosplay?
W sumie tak, nie wiem, nigdy jakoś nawet nie zainteresowałam się tym, a tak jakoś nagle wyszło, że gdzieś tam zobaczyłam jakiś strój i pomyślałam, hej, a w ogóle o co z tym chodzi? I tak się zorientowałam.
No, to jest twój pierwszy strój?
Tak.
Aha, okej. I akurat przygotowany teraz na CD Action, czy tak z założenia?
Zrobiłam go tak po prostu, że zrobić jakiegoś cosplaya, teraz jak było CD Action, pomyślałam, że wezmę go ze sobą.
Masz zamiar robić jakieś dodatkowe cosplaye?
Tak, teraz szykuję Syndrę.
Syndra, aha, okej. A w przyszłości? Znaczy będziesz zajmować się tylko postaciami z League of Legends?
Nie, na pewno nie. <laughs>
Planujesz coś innego również?
Tak, poszerzam horyzonty.
Jakieś plany?
No, mnóstwo, ale na razie czasu potrzeba więcej.
Aha, rozumiem. No i a przygotowanie takiego stroju powiedzmy jest dosyć, no jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy.
No różnie, ten akurat nie był jakoś bardzo drogi, no ale wiadomo, że jednak trzeba z własnej kieszeni wyłożyć. <laughs>
Okej, a ja widzę, że tutaj w twoich oczach, że jakbyś miała soczewki, tak?
Tak, są soczewki.
No okej, dobra. Krzysiu, jakbyś mógł zrobić zbliżenie na oczy? Dlaczego akurat takie soczewki?
No bo Ashe ma niebieskie oczy, ja mam brązowe, to trzeba było jakoś to załatwić.
A, w tym znaczeniu, aha, rozumiem, okej. Co jest? A, okej, <laughs> dobra. No to cóż, w takim razie dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Audio Jungle. Audio Jungle.